Polskie Radio Olsztyn.
Poranne pytania Radia Olsztyn. Andrzej Piedziewicz, witam Państwa. Naszym gościem jest Ewa Kaliszuk, senator Koalicji Obywatelskiej. Dzień dobry, pani senator.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Pani senator, zacznijmy od tematów międzynarodowych. Joe Biden zrezygnował ze startu w wyborach prezydenckich w U S A. To jest informacja, która pojawiła się w niedzielę wieczorem. W zasadzie ta rezygnacja była hmm, oczekiwana, przynajmniej przez część Partii Demokratycznej. Ale czy to ma jakieś znaczenie dla nas, dla polskiej polityki?
No rzeczywiście jesteśmy świadkami dziejących się ciekawych wydarzeń, bardzo ciekawych, nawet nie wiem, czy nie ciekawszych niż do tej pory, w, już w początku tej kampanii prezydenckiej w Stanach Zjednoczonych, bo w pewnym momencie myśleliśmy, że to wszystko, co się dzieje, to już jest tak poukładane, że już Donald Trump wie, co go czeka, wie, w jaki sposób atakować całą swoją strategię polityczną, którą przygotował do tych wyborów. W zasadzie miał już w jednym palcu, wydawało się, że nic go już nie zaskoczy, a tu nagle taki taki zwrot akcji w niedzielę i ja też nie ukrywam, że cały czas śledziłam wydarzenia i wszelkie rozmowy, dyskusje dziejące się na ten temat w środkach masowego przekazu i rzeczywiście myślę sobie tak, dla nas najważniejszy chyba jako dla Polski, dla której też no, Stany Zjednoczone są takim wyjątkowym, ważnym sojusznikiem i tu mówimy głównie przecież o sytuacji wojny, tak, i o Ukrainy w tej chwili chociażby, to dla nas być może nie tak ważne byłoby to, kto będzie reprezentował demokratów w tej chwili, w tej kampanii dziś, natomiast to, czy ta osoba będzie w stanie wygrać te wybory, no i przede wszystkim podążać drogą tą i, to, i tymi zadaniami się zajmować w taki sposób, jak zajmował się Joe Biden. Wydaje się, że Kamala Harris, która nawet dzisiaj rano jeszcze oglądałam, w wielkiej euforii, roztaczająca wielką swoją miłość do Joe Bidena, wydaje się być fa- fakt raz kandydatką naturalną, a dwa, wydaje się, że przejmie wszystkie te działania, które Joe Biden realizował i wówczas, gdyby ona wygrała te wybory, myślę, że moglibyśmy czuć się my jako Polska bezpieczni, że to, co do tej pory było realizowane, będzie nadal kontynuowane przez nią. Natomiast rzeczywiście już jest sztab, już ona działa, ale jeszcze nie ma tej ostatecznej nominacji.
I trochę na nią jeszcze poczeka, właściwie prawie miesiąc, do dwudziestego drugiego sierpnia.
Natomiast tak, prawie miesiąc. Tak, tak. Aczkolwiek wydaje się, ja tak myślę, że skoro Joe Biden od razu składając rezygnację, jak gdyby daje wsparcie i, i jak gdyby nominuje do tego ubiegania się o fotel prezydenta właśnie Kamali Harris, to nie jest to też przy, takie spontaniczne zachowanie. To jest już pewnie kwestia pewnych dyskusji, które do momentu ogłoszenia jego rezygnacji musiały się już dziać i być dyskutowane. Ja osobiście jako kobieta Cieszę się, że to Kamala Harris. No jest to pewne złamanie standardów, które do tej pory w Stanach obowiązywały, gdzie często kojarzyliśmy tylko prezydentów z, pana, z państwem, z panami, z mężczyznami, którzy są już bardzo zaawansowani wiekowo. Ona wprowadza zupełnie nową świeżość, serdeczny uśmiech, kobieta, pochodzenia chyba też hinduskiego, więc też kwestia mniejszości. To wszystko, myślę sobie, będzie bardzo, bardzo ważne dla nas. Aczkolwiek najważniejsze pewnie kwestie NATO, NATO, współpracy transatlantyckiej, czyli te wszystkie kwestie tarczy wschód, to co Biden tak mocno wspierał i na niego mogliśmy tutaj liczyć. No ale dla nas najważniejsze, myślę, żeby nie wygrał lider Partii Republikańskiej, czyli Donald Trump. To będzie najważniejsze.
Niektórzy komentatorzy mówią, ale takie wyraźne stawienie na demokratów, to jak później wygra Trump, to jak polskie władze dogadają się z Trumpem i czy będą w stanie się dogadać?
Ja myślę, że to jest cała tajemnica relacji dyplomatycznych i rozmów, jakie się podejmuje, i my nie mamy wyjścia. Ja myślę, że przed nami rozmowy, zresztą Donald Trump też o Ukrainie się wypowiada, jego nominat tak na, na, na funkcję Vance zastępcy również, jest co prawda przeciwny pomocy Ukrainie, ale te rozmowy są, myślę, przed nami i przed tym kandydatem, który to poparcie w Stanach uzyska. Ja myślę, że też bardzo często zarzuca się chociażby koalicji na piętnastego października, że nie dotrzymuje pewnych zobowiązań, obietnic, które były podjęte, ale co innego jest kampania wyborcza i głoszenie też haseł pewnych populistycznych, nawet przez Donalda Trumpa, a co innego jest objęcie tego fotela i potem przejęcie tej odpowiedzialności. I
Czyli liczy pani na to, że on się jakby co zreflektuje troszeczkę i bardziej zadba o Europę niż to zapowiada.
być może zreflekto... Myślę, że, myślę, że trzeba, trzeba w to wierzyć przede wszystkim. My nie mamy wyjścia i te rozmowy, i dyskusje, i wizyty oficjalne na pewno będą miały miejsce, aczkolwiek nadal wyrażam przekonanie i, i myślę, że moja intuicja dobrze mi podpowiada, że tym razem to będzie jednak kobieta.
Pani senator, skoro rozmawiamy o kandydatach na prezydenta, no to trudno nie zapytać o to, kogo Koalicja Obywatelska, Platforma Obywatelska wystawi w przyszłorocznych polskich wyborach prezydenckich. To na pewno będzie Rafał Trzaskowski, bo on sam w wywiadzie opublikowanym na początku tygodnia twierdzi, że to wciąż nie jest pewne.
Jeszcze nie jest pewne. My jesteśmy tak naprawdę po batalii wyborczej, prawda? Wybory parlamentarne, samorządowe, do Europarlamentu. Jeszcze chyba też te emocje do końca nie opadły, bo, bo w tej chwili też porządkują się sprawy związane chociażby ze obsadzonymi stanowiskami w poszczególnych ministerstwach na skutek tego, że niektórzy ministrowie przeszli do Europarlamentu. Za chwilę pewnie rozpoczną się już rozmowy dotyczące tego, kto będzie tym kandydatem obozu demokratycznego na prezydenta R P. Pytanie, czy będzie to jeden kandydat.
No właśnie, a pani zdaniem jest to realne, żeby wszystkie partie tworzące obecnie koalicję rządzącą wystawiły wspólnego kandydata?
Ja myślę, że byłoby to dobre rozwiązanie, bo przede wszystkim by świadczyło o tym, że jednak mimo wszystko, mimo różnych y, zaburzeń, które dzieją się y, w, w Sejmie i, i w parlamencie, bo jesteśmy tego na co dzień świadkiem, i też pewnych niezgodności między ugrupowaniami, które tworzą tą koalicję, to jednak wytypowanie jednego wspólnego kandydata no byłoby takim dowodem jednak dobrej współpracy i też pewnej spójności między międzykoalicyjnej, ale przede wszystkim myślę, że Rafał Trzaskowski jest na dzień dzisiejszy najbardziej przygotowanym kandydatem do tego, żeby o funkcję prezydenta Rzeczypospolitej się ubiegać. Już nie wspominając nawet jego wykształcenia wszechstronnego, ale i jego doświadczeń. Praktycznie każdy szczebel możliwy przeszedł jako poseł, jako minister, jako europoseł. W tej chwili przecież też pięknie w pierwszej turze wygrał wybory prezydenckie, jeśli chodzi o miasto stołeczne Warszawa. Więc myślę, że dla, dla przyszłości Polski, dla również koalicji obecnie rządzącej, osoba Rafała Trzaskowskiego, no to też pewne zapewnienie tego, że to wszystko, co w tej chwili się dzieje, do czego zmierzamy my w, powiedzmy sobie, naprawianiu tego, co przez osiem lat było dewastowane, to jedynym dla nas gwarantem na dzień dzisiejszy, bo nie znamy innych możliwych kandydatów, no jest Rafał Trzaskowski.
No ale tutaj decyzja będzie jesienią, tak?
Myślę, że, że, że nie wcześniej.
Ostatecznie kto zostanie wystawiony.
Tak, tak.
No to teraz kilka zdań o trochę bliższej przyszłości, bo jutro zaczynacie posiedzenie Senatu i będzie kilka ustaw, które zostały już przyjęte przez Sejm i w Sejmie budziły pewne emocje. No między innymi ustawa o użyciu broni przez służby mundurowe, która zdejmuje odpowiedzialność karną z żołnierzy i funkcjonariuszy używających broni w sytuacjach wymagających natychmiastowego działania, czyli na przykład na granicy podczas jakiegoś szturmu.
Mhm.
Przez Sejm przeszła, przez Senat też przejdzie, jak pani sądzi?
To znaczy tak, w tej chwili y, oczywiście ta ustawa została przyjęta bodajże dwunastego lipca przez Sejm. Y, już została skierowana przez marszałka Senatu do naszych komisji senackich, to jest Komisja y, Obrony Narodowej, Praw Człowieka i Praworządności. Te komisje y, będą zajmować się dziś y, prawdopodobnie tymi ustawami. Są tam, z tą ustawą, są tam pewne, już czytałam opinie, uwagi legislatora. One dotyczą pewnych brzmień, zapisów w tej ustawie, ale również określonych definicji. My tak naprawdę sprawozdanie komisji poznamy jutro, ewentualnie też kwestie, czy jakieś będą poprawki na przykład, tak, sugerowane, czy też nie. Natomiast rzeczywiście w porządku obrad ta ustawa będzie jutro przedmiotem naszych dyskusji i być może też kolejna próba składania poprawek przez chociażby Prawo i Sprawiedliwość, które nie przeszły na etapie Sejmu. Natomiast abstrahując od tego, jak do tego się komisje i sprawozdawcy jutro odniosą, jak będzie dyskusja przebiegała, no to na pewno ta ustawa jest absolutnie niezbędna, ona musi się pojawić.
Bo tak jak wszyscy wiemy, jakby dzisiaj nie mamy klasycznej sytuacji pokoju, nie mamy klasycznej sytuacji wojny, to jest czas takiej wojny hybrydowej i ustawa, która ma jak gdyby regulować kwestie związane z użyciem sił zbrojnych, tak, w kwestii właśnie w sytuacji pokoju, czy też zapewnienia ochrony prawnej, tak jak pan powiedział, funkcjonariuszom policji, czy Straży Granicznej, czy żołnierzom, jest absolutnie niezbędna. Ja też chciałam podkreślić, że żadne zmiany prawne, ja początkuję jako senator, tak, jako senatorka, natomiast z moich obserwacji już teraz wynika i z tego, jak człowiek wszedł w głąb już tego, jak to funkcjonuje, żadne, żadne działania i zmiany prawne nie dzieją się zza biurka urzędnika. Wszystkie spotkania, komisje, opinie są dyskutowane szeroko, nawet chociażby przez komisje senackie, kiedy dana ustawa jest przedmiotem naszych obrad, są zapraszani przedstawiciele określonych środowisk, instytucji, lobbyści. Wszyscy mają prawo zabrać, prawo zabrać głos i ich opinie są bardzo ważne. Zobaczymy, co się dzieje na spotkaniu komisji, które teraz się tym projektem zajmują, ale na pewno jedno jest ważne w sytuacji granicy tego, co się dzieje, tej eskalacji agresji, to są zmiany absolutnie niezbędne.
Ewa Kaliszuk, senator Koalicji Obywatelskiej, była gościem porannych pytań Radia Olsztyn, a te zmiany, o których pani senator teraz na koniec mówiła, będą debatowane podczas zaczynającego się jutro posiedzenia Senatu. Bardzo dziękuję za rozmowę, pani senator.
Dziękuję ślicznie, do widzenia.